Cześć! Z tej strony Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła. Dzisiejszy odcinek to uzupełnienie funkcji mojego zegarka Garmin Venu 3S. Została dodana funkcja EKG i dzisiaj chcę sprawdzić i pokazać Wam, jak to działa w rzeczywistości. Gotowi? Zaczynamy! Dalsza część już muszę użyć aplikacji w zegarku, więc zobaczymy. O, wyskoczyła konfiguracja. Upewnij się, że zegarek jest dobrze osadzony na wybranym podczas konfiguracji nadgarstku. Obecnie jest to lewy. Połóż ramię i nadgarstek na stole i nie ruszaj się. Przyciśniemy go jeszcze trochę mocniej. Dobra. O. Umieść kciuk i palec wskazujący na metalowym pierścieniu wokół tarczy zegarka, aby rozpocząć. O, dobra. Mamy to. Rytm zatokowy. O, już tutaj mi w aplikacji, patrzcie, przeszło. Średnio 58 uderzeń na minutę. Ten zapis EKG nie wykazuje oznak migotania przedsionków. Aplikacja EKG nie może wykryć zawałów serca. Jeśli uważasz, że doświadczasz nagłego wypadku medycznego, skontaktuj się ze służbami ratunkowymi. Dobra. Dodaj objawy, więcej informacji, usuń zapis. Rozwiązywanie problemów. Zobaczmy więcej informacji. Wynik w postaci rytmu zatokowego oznacza, że wzór bicia serca wydaje się normalny. Oznacza to, że górna i dolna komora serca bije w sposób zsynchronizowany. Wynik rytmu zatokowego dotyczy tylko tego konkretnego zapisu i nie oznacza, że Twoje serce zawsze bije normalnie. Czyli informacje takie uświadamiające. Dobra, gotowe, zróbmy. Trwa zapisywanie. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda w aplikacji, w zegarku w sensie. Tu muszę sobie wejść w aplikację. Hop. 30 sekund trzeba poczekać. O, mamy tutaj informację, że to też nie jest wynik badania medycznego, żeby każdy był świadomy. Gotowe zapisywanie.
O, przyszło powiadomienie od razu na telefon. O, i tutaj zrobiłam dwa pomiary, żeby był obraz, jak to się wyświetla i od razu na głównej tutaj w aplikacji. Tutaj poszczególne badania razem z wykresem. Można sobie to prześledzić, jeśli ktoś to wszystko rozumie. Tutaj wcześniejszy pomiar na takiej samej zasadzie.
Jeśli ten materiał jest dla Ciebie pomocny, to będę wdzięczna za wsparcie mojego kanału poprzez postawienie wirtualnej kawy na Buy Coffee To. Dzięki Waszej pomocy mogę dalej rozwijać kanał, tworzyć lepsze treści i dzielić się z Wami moją pasją do turystyki i rowerów. Wasze wsparcie ma wielkie znaczenie. Ogromne podziękowania dla tych, którzy wsparli mnie w zeszłym tygodniu. Wasza hojność naprawdę dodaje mi motywacji do dalszej pracy. A jeśli chcesz, aby w przyszłym tygodniu również Twoje imię znalazło się na tej grafice, to postaw mi wirtualną kawkę, odwiedzając stronę Buy Coffee To Kobiece Dwa Koła. Serdecznie dziękuję.
Albo można też sobie wejść tutaj przez statystyki zdrowia, EKG i mamy dwa zapisy, które wykonałam. I tak samo można sobie tutaj przeanalizować. Jest komunikat, że ten zapis EKG nie wykazuje oznak migotania przedsionków. Więc jest taki podstawowy komunikat i aplikacja EKG nie może wykryć zawałów serca. Jeśli uważasz, że doświadczasz nagłego wypadku medycznego, skontaktuj się ze służbami ratunkowymi. Więc to wszystko jest na ten temat informacja. I to by było tyle. Nie wiem, na ile to jest adekwatne do takiego normalnego badania EKG. Badania porównujące wynik taki u lekarza razem z apką, ale tego u mnie nie będzie. Generalnie wszystko działa sprawnie, jak widać, bez problemu można to sobie uruchomić, no i kontrolować. Dzięki za dzisiaj, pozdrawiam serdecznie, Paulina z kanału Kobiece Dwa Koła.